Cześć, z tej strony Marwit, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku serii ze zdrapek. Zachęcam was do zostawienia łapki w górę pod tym filmem, jeśli wam się podoba, oraz zachęcam do zasubskrybowania kanału i naciśnięcia dzwoneczka, żeby przychodziły powiadomienia o nowych filmikach. Dzisiaj mam dwie zdrapki za 2 zł, są to dwie szybkie 50. Zobaczymy, ile uda się dzisiaj wydrapać. I trzeba znaleźć trzy takie same kwoty i wygrywa się przypisaną kwotę, a na polu bonus trzeba znaleźć 50 zł. I zaczynamy od bonusu. Są dukaty, czyli nie ma nic. I teraz tu trzy takie same kwoty. 2 zł, 50 tysięcy, 2 zł, 4 zł, 50 tysięcy, 50 zł i to jest 50 zł, 100 zł i 100 zł. Czyli prawie wszystko podwójne. Czyli tu nie ma nic. I w drugiej zdrapeczce bonus, sztabka, nie ma nic. I teraz tu 50 zł, 500 zł, 2 zł. Drugi rząd 2 zł, 50 tysięcy i 50 tysięcy. I tu 100 zł, 4 zł i 100 zł. Czyli nie ma nic. Czyli dzisiaj nie uda mi się nic nie wydrapać. Zachęcam Was do zostawienia łapki w górę pod tym filmem, jeśli Wam się podoba. Oraz zachęcam do zasubskrybowania kanału i naciśnięcia dzwoneczka, żeby przychodziły powiadomienia o nowych filmikach. A tymczasem zapraszam Was do udziału w kolejnym odcinku, który ukaże się za tydzień w piątek o 15.